Nazywam się Weronika. Razem z moimi koleżankami i kolegami ze szkoły podstawowej w Wielmoży postanowiłam wybrać się na wycieczkę rowerową. Trasa naszego przejazdu będzie wiodła przez tereny gminy Sułoszowa. Obejmować będzie Ojcowski Park Narodowy i jego okolice. Mam nadzieję, że po drodze spotkamy liczne atrakcje. Zapraszamy Was do obejrzenia relacji z naszej podróży. Ruszamy! Zatrzymujemy się przy skale Zachwytów. Niedawno zostały wyznaczone tu szlaki wspinaczkowe. Zobaczmy, czy ktoś z nich korzysta.
Teraz o co chodzi? Basia będzie szła do góry i w te, bo to są przygotowane stałe punkty, normal, no teraz coraz więcej jest takich dróg, nawet w Dolomitach, gdzie są już gotowe punkty. W momencie, kiedy Basia się wepnie w taki punkt, to ja ją będę asekurował, prawda? Przez to, to i gdyby ona się obsunęła, no to na tym ją wyłapię. E, ona wchodzi, wpina haki i partner jak idzie, to wypina. Ona zakłada tam stanowisko, ściąga partnera i tak to się posuwa. Natomiast wy będziecie wspinać nieco inaczej. Basia wyjdzie na samą górę, przez górny tam tak zwany ring, to jest taki bardziej jeszcze umocniony hak, spuści, zejdzie na dół i na jednej takiej jakby na, na wędkę czy na cyrkiel yy, będzie się wspinać tu koleżanka.
Czyli zero zagrożenia.
Bardzo lubię się wspinać i od zawsze tutaj przyjeżdżam. Ta skałka bardzo mnie interesowała pod względem wspinaczkowym. I dopiero niedawno Fundacja Wspinka zajęła się tą skałką i wyznaczyła na niej kilka dróg, dzięki temu, że nie znajduje się ona na terenie Parku Narodowego. Są tu drogi od bardzo łatwych do trudnych i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Pierwsza atrakcja, na jaką się natknęliśmy, dostarczyła nam wielu wrażeń. Zobaczymy, co będzie dalej.
Dotarliśmy do zamku w Pieskowej Skale. Niestety nie możemy wejść do środka zamku z powodu trwającego tutaj od dłuższego czasu remontu. Spotkaliśmy jednak dwóch walczących szermierzy. Może powiedzą nam coś o sztuce władania mieczem.
Wokół walki mieczem, a także wokół samego miecza powstało wiele mitów. Często pokazywane techniki walki w filmach czy grach komputerowych są zupełnie nieprawdziwe. Tak naprawdę w okresie średniowiecza i renesansu w Europie istniały sztuki walki, które możemy zrekonstruować dzięki zachowanym manuskryptom.
Nasza wycieczka dobiega końca. To był dzień pełen niezapomnianych wrażeń. Myślę, że warto częściej wybierać się na rowery. Mam nadzieję, że wy też tak myślicie.